Dzień dobry, kochani. Witam się z wami kolejnego dnia. Ostatniego vloga nagrywałam, to też sypał śnieg, ale dzisiaj w porównaniu do tamtego czasu to jest istna zawieja. Mamy wtorek, nieco po 7 rano i lecimy do roboty. Lecę, bo mi zaraz autobusy pouciekają, a w takim śniegu stać to no nie za przyjemnie. Ja już jestem w windzie. Oczywiście kto zapomniał szalika wziąć, no kto?
Piętro 0.
Będę się teraz co piętro jeszcze zatrzymywać. Ale jedziemy. No ja już wracam do domu. Pogoda nam się trochę zmieniła. Niebo prawie bezchmurne. Śniegu nie widać, wiatr tylko trochę wieje. Także czas na obiadek. No i zobaczymy, co dalej. Czy jakieś serialiki, czy przytulanki. Chwilę po obiedzie pospacerowaliśmy. Natka pojeździła na hulajnodze. Więc teraz czas na Netflixa i jakieś odpoczywanko. Bo jeszcze mnie czeka dzisiaj troszeczkę posiedzenia przed komputerem, ale to dopiero wieczorem. Tak, dzień dobry, Natalko.
Dzień dobry.
No i jutro korpo. Dzień dobry. Jest piąteczek, 6 rano i pamiętacie, jak całkiem przed chwilą pokazywałam wam poniedziałek i tak trochę śnieg sypał, nie dało się iść, bo tak sypał. No to tak do piątku tak trochę sypał, trochę nie sypał, rozpuszczał się, a dzisiaj obudziłam się i co mamy? Wszędzie biało. I jak sobie tak idę przez miasto i ten śnieg mi tak w oczy sypie i tu wszędzie jest biało, jeszcze szaro. To nie wiem, ale kojarzą mi się filmy amerykańskie takie z lat 90., gdzie ze studzienek para leciała, to wszystko takie we śniegu, przystrojone. Absolutnie nie wiem, skąd takie skojarzenie, ale jakiś taki dzisiaj chyba nastrój.
Ludzie idą tacy zaspani. Ale powiem wam, że drogi może nie odśnieżone, ale taka trochę chlapa jest. W sensie czarno. Ale to chyba raczej bardziej kwestia temperatury niż zadbania o nasze drogi drogowców. A ja już dochodzę na miejsce. Jak będę mogła, to się do was odezwę. Jak nie będę mogła, to pewnie odezwę się, jak wyjdę z pracy. I tak jak mówiłam, wracam do was po południu. <laughs> Mały update. Natka już po tańcach u dziadków, a my jak średnio co 2 tygodnie w Selgrosie. Jak to mówi Marcin, bo się ziemniaczki skończyły. Także lecim znowu na zakupy do Selgrosa. Zobaczymy, jak dalej nam wieczór minie. No i zaczyna się zmiana wystroju. Jeszcze niedawno były tu walentynki, a już mamy sezon ogrodowy. Mam nadzieję, że nie kupimy nic, co ewentualnie mogłoby ważyć na przykład 10 litrów. Ile można robić zakupy ogrodowe. No i chłop mi przepadł. Usiłowałam się z nim jakkolwiek dogadać, ale Marcin jak wejdzie w tematy ogrodowe, to go nie ma. No i oczywiście wpadło.
Kolekcja będzie w tym roku taka, że mucha nie siada.
Ja już wam pokazuję, co wpadło.
Black. Black pomidor.
Bo przecież mamy za mało pomidorów. A tu są taczki. Zobacz, nawet promka jest na taczki.
No weź na plecy. Weźmiemy. Normalnie na plecy se załóż i wyjedziemy stąd.
Wywiozą mnie na taczce. Z Selgrosa.
Krzesło.
I co, dobra taczka?
Jedzie ostro.
Bierzemy?
Jak radiowozem bym jechał.
Miał sprawdzać taczki, nie? Więc w międzyczasie jeszcze wpadają cebulki. Marcin, miałeś sprawdzać taczkę. I co, która lepsza? Ta czy tamta?
To jest dobra. No to jest większa.
Ja też bym wolała w takie rzeczy wejść. Jakieś takie latarenki. No i jesteśmy na warzywkach. Więc bierzemy ziemniaczory. 15 kilo pewnie wejdzie. Ale Marcin przebiera i wybiera. To co? Te? Nie.
Więc mamy pomidory i ziemniaki. Jeszcze wleciała nam kapucha. I może jakiś żurek byśmy wzięli. A nie, to sok z kapusty. Żur. Toujours. Tak. O smaku szynkowym i bekonowym. A tu jeszcze mamy barszcze białe. Zaraz coś pomyślimy. Nie możemy ominąć stałego punktu programu. Rybek. No i oczywiście, że wjechały kabanowski i rolada śledziowa. Będziemy próbować dzisiaj.
Jutro.
No nie dzisiaj? Jutro? No, to może jutro. Zobaczymy. I wchodzimy na mięsiwo. Jak coś będzie jeszcze ciekawego, to wam pokażę. Całkiem ładnie te roladki wyglądają. Ogóraska mają w środku i coś tam jeszcze. 3. 300 deko. Prawie 400. No dobra, daj.
Co?
Zobaczycie, zakupów nie mamy dużych. Niekoniecznie o to mi chodziło. <laughs> Ale wynaleźliśmy. A, ucieka mi takie cudo. To się nazywa kokos. Krupnikowy kokos. Słony karmel jest ekstra. Zobaczymy jak ten kokosik. Nie, tata? Dziecko u dziadków.
Nie padniesz po kieliszku.
To można. No ja na pewno dzisiaj padnę. Ja dzisiaj wcześniej wstałam.
Tu?
No, możemy jechać tędy. Już lecimy do kasy.
Chipsy może byśmy wzięli.
Bo właśnie chciałam powiedzieć, że zaraz się w koszyku za dużo <laughs> rzeczy znajdzie. Ale jeszcze chipsy. To od razu dwie paczki, tak żeby dla Natki było na jak wróci.
Mhm.
Walentynki się skończyły, wchodzą zające i kurczaki. Znaczy w sumie to już jest po Dniu Kobiet, nie? Ekstra. I baranki, bałwanki. I nie przejdziemy. <laughs> Dzień dobry. Witam się z wami w sobotę. Marcin w pracy, Natka u dziadków, a ja idę w moje ukochane miejsce. A z racji tego, że jestem umówiona na babskie popołudnie w sumie najbardziej. Śnieg właśnie topnieje. Jeszcze dzisiaj rano było fajnie, a już w tej chwili wszystko topnieje. Ja trochę zmachana, bo w obcasach lecę.
A jako że się odzwyczaiłam od tego typu obuwia przez ostatnich kilka lat, no i postanowiłam, że wracam. Ojej, no jak ten wiatr wieje, no to się męczy człowiek. Tym bardziej, że jestem jeszcze dodatkowo grubo ubrana, <clears throat> bo nie wiem, gdzie wylądujemy, więc jest wesoło. Ale już ostatnia prosta i jesteśmy na miejscu. Siemano! No i dotarłyśmy w końcu. Trzeba było trochę poplotkować. No i teraz będziemy amciu, amciu?
Tak.
Amciu, amciu i kawku, kawku. Ja już wróciłam do domku. Teraz będę nadrabiać sprzątanko, pranko i YouTube, bo przy tym najlepiej mi się wszystko robi. No i przyjechałam po Natkę do mamusi i tatusia, <laughs> do rodziców. Z Rokulindą, który się nie mógł doczekać Melki. Także zaraz jakiś obiadek, pewnie rosołek, kawuszka i odpoczynek. Relaks, o! I relaks. Wjeżdżamy. Dobra, prezenty zabierz, to nie będziemy patrzeć. A tu jakaś ja ciekawiarenka. Czy po obiadku będziemy leżakować i zjadać cukierasy?
I mam dla was jeszcze niespodziankę.
Ekstra. A to dla babci z sówką. Czekaj sobie. No hej, jest wieczór. Ja wyszłam z Rokisławem na spacer. U babci i dziadka było jak zwykle super. Poglądałyśmy serial <laughs> o jakichś czarodziejkach w ogóle. Mega, więc moja córka oczywiście stwierdziła, że ona jest czarodziejką. Ale też są złe wieści, mianowicie co się rozkłada. Okazuje się, że przez pobyt u dziadków miała stan podgorączkowy. Dzisiaj to nie przeszło, więc jutro czeka nas wizyta u lekarza. Nie jest fajnie. Ja już w pracy powiadomiłam. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Chodź, gruby.
No, zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że jej szybko przejdzie i nie będzie tak źle. Ale ten kaszel, co ma, to jest taki trochę przerażający. I to się, wiecie, w weekend rozwinęło. Jeszcze w piątek była w przedszkolu, jeszcze było wszystko w porządku. Ach, brak słów. No dobra. Zobaczymy. Jutro co nam pani doktor powie, ale coś czuję, że zapowiada nam się kilka dni w domku. I tak jak się spodziewałam, siedzimy w domku. Co niektórzy chorują.
Mamo.
Robimy prace ręczne. Dzisiaj jest dzień trzeci, więc już jest trochę lepiej, ale kaszel jest taki, że jutro mamy kontrolę. Zobaczymy, co na tej kontroli nam wyjdzie.
Nie.
Mam nadzieję, że będzie dobrze. I jak wszyscy teraz pomyślą, że ten rosołek oto tu widoczny jest dla chorej córki, to nie, nie. To Marcin wymyślił galaretę. Dziecko wymyśliło sobie ogórkową i ogórkową dostało. Tata właśnie zarządził, że jeżeli jego córeczka najukochańsza będzie chciała troszeczkę rosołku, to się załapie. Będziesz chciała?
Może z ryżem? Jadłeś kiedyś rosół z ryżem?
Nie.
To idź się
I mamy efekt końcowy prac nad wczorajszą galaretą. Elegancko wygląda. Dobry wieczór, kochani. Mamy czwartek wieczór. Tydzień leci bez opamiętania. Dzisiaj byłyśmy z Natalią na kontroli u lekarza. No i okazało się, że musiał wjechać antybiotyk. Musiałam <laughs> sprawdzić kamerkę. Wjechał antybiotyk, ponieważ nie ma popraw i tam jej świszczy. Nie wiem, czy do poniedziałku będzie w stanie wrócić do przedszkola. Zobaczymy, co z tym fantem wyjdzie. Ona się już męczy w domu, ja się męczę w domu. No wiecie, jak to jest z chorym dzieckiem, ani tym bardziej, że teraz pogoda zrobiła się ładna. Nie ma jak wyjść, no bo ona chora, tym bardziej teraz jak antybiotyk bierze. Jeszcze dostała taki antybiotyk, że nie jest szczęśliwa z jego brania. No ale cóż, musimy przecierpieć swoje i postarać się, żeby już nie chorowała nam. Tym bardziej, że ona bardzo rzadko choruje. Bardzo rzadko, naprawdę, jak na te swoje 6,5 roku, to na palcach jednej ręki można wyliczyć, kiedy naprawdę była chora. Teraz nas przede wszystkim ten kaszel mocno męczy, no i tam z nocha jej leci. Sorry. Także Oby do poniedziałku wyzdrowiała. W poniedziałek kolejna kontrola. Zobaczymy. Dzień dobry w kolejnym dniu. Chciałabym Wam przedstawić nasze pierwsze roślinki w tym sezonie.
Nie pierwszy.
Przedstawiam papryki. Tu mamy pory i gdzieś jeszcze są selery, kalarepy i coś tam jeszcze. A, i pietruszki. Pomidorów na razie brak, ale pewnie jak będą, to będą i będzie ich tyle, że na pewno ich nie pominiecie.
Nie będzie brak.
I nie będzie brak. Ło, jeszcze się Marcin dzisiaj do kuchni dopadł, więc o ile para opadnie, to mamy gołąbeczki. A sosik będzie jutro. Ale już się nie mogę doczekać. Tak to jest, jak się chłopa samego w kuchni zostawia. Zawsze coś wykombinuje. Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami w sobotę. Mamy piękny dzień. Właśnie wracam z Rokuliną ze spaceru. Postanowiliśmy dzisiaj z Marcinem poprowadzić pierwszego takiego mocno tematycznego live'a w zakresie działań fundacji. Wiem, że filmik wyjdzie już po live'ie, ale myślę, że pierwszą reakcję <laughs> też Wam nagram, bo to jak się siedzi i gada głupoty, albo tak jak ja gadam do Was tutaj, no to mogę sobie gdzieś tam to zmodyfikować potem. A na live'ie, jak to na live'ie, dzieje się wszystko na żywo, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że przyjdzie chociaż kilka osób i jakoś to się potem potoczy dalej, ale o tym już na bieżąco będziecie informowani za chwilę. No to jesteśmy przed pierwszym live'em, już w takim ustawieniu, no to chwilę wytrzymacie, bo to już jest ustawienie do live'a. Także zaraz zaczynamy. Trzymajcie kciuki.
Jakiś pin.
Ja się denerwuję, <laughs> ale mam nadzieję, że damy radę, także wrócę do Was po live'ie.
Pin. Nie?
My już po nagraniu, znaczy po live'ie. Powiem Wam, że pomimo, że było tak <laughs> mało osób, ale energia była tak fajna, jakoś tak się pod koniec rozgadałam. Ale teraz już lecimy z kolacyjką. No, w międzyczasie byliśmy na spacerze, ja też się przebrałam, ogarnęłam. Ale tu jest masakryczny, to jest masakryczne światło, no ale już trudno. A dzisiaj na kolację kiedyś zamrożony kurczak słodko-kwaśny z subtelną ilością oliwek i z ryżykiem. Jak uważasz, myszko?
Witam się z Wami w niedzielę. Po wczorajszym live'ie emocje już na szczęście opadły. Po kolacyjce zaraz położyliśmy się do łóżka, wszyscy praktycznie. A najlepsze jest to, że właśnie widzę, jak nachodzi mi na ekran, znaczy na obiektyw ta szybka, bo w końcu żeśmy się nie wybrali, żeby to naprawić, także chwila. Dobra, mam nadzieję, że teraz będzie <laughs> dobrze. W każdym razie dzisiaj mamy niedzielę. Marcin był w pracy. A my z Natką żeśmy pograły trochę w planszówki, trochę pooglądały serial na Netflixie, na spacerze byłyśmy, takim, bo pogoda piękna, więc żal było nie skorzystać, a tym bardziej, że ona tydzień w domu siedzi. No to trzeba było się przejść, przespacerować. I co, jutro mamy kontrolę u lekarza. Ja zaraz idę się jakkolwiek ogarnąć. No bo wypadałoby w końcu. <laughs> Bo wyglądam jak wyglądam dzisiaj. Ale po tym wszystkim z całym tygodniu takiego siedzenia i nieogarnięcia jakoś specjalnie mi się nie chce. No i chyba na tym skończymy tego vlogaska. Już zaraz wezmę sobie... O, zamiast pójść się ogarnąć, to ja zacznę go montować. To jest dobry plan. Zobaczę oczywiście, co udało się uratować z tych wszystkich filmów, bo pewnie i tak coś będzie, że nie zauważyłam, jak tam mgiełka nachodzi na ekran. Ale może coś tam się uda. I co? I widzimy się w następnym vlogasku. Pa!